Cześć, tutaj vdr, witam Was w kolejnym odcinku Zagrajmy World of Tanks, w pancernej pięści oczywiście. I na początek przejedziemy się T50 przez 2. Nie wiem, czy w ogóle było T50 przez 2 do tej pory przeze mnie pokazywane. T50 była na 100%, a T50 przez 2 sam nie wiem. Zaraz sobie to sprawdzę, ale wydaje mi się, że chyba nie. W każdym razie szybko jadę na górkę oczywiście. Jak widzicie, gram sobie tutaj z Rafensem, to jest dowódca mojego klanu. Gramy sobie dwoma scoutami. Jeżeli gracie dwoma scoutami, to ważne, żeby nie jechać w jedno miejsce, tylko starać się podświetlić różne rejony mapy. Fajny drift, oczywiście. Teraz nowa fizyka pozwala robić różne cuda tymi małymi, małymi szybkimi czołgami. Wjeżdżam na górkę, nie ma tutaj nikogo, kto mógłby być raczej szybciej ode mnie. Więc przyjadę się jeszcze tędy, spróbuję coś wyspotować, żebyśmy wiedzieli, co tędy właściwie do nas się zbliża. Jeszcze raz małe kółko, jest Pantera i jest Fałka. Muszę się stąd raczej ewakuować, bo z tymi czołgami nie mam najmniejszych szans. Panterę mógłbym trochę uszkodzić, ale chyba to nie będzie warte tego. Tu sobie stanę na chwilę, poczekam, jak się rozwinie sytuacja, żeby ta Pantera się schowała na pewno. I może w Fałce uda mi się, żeby Fałka strzeliła. Wtedy szybko przejadę i już mnie tutaj nie będzie. Jedzie, dobra. To jest najlepszy moment, żeby w tym momencie uciec. Autocelowanie oczywiście. I głównie zwracam uwagę na to, żeby w nic nie wjechać, bo jeżeli zatrzymamy się tym czołgiem, no to jest po nas. Autocelowanie bardzo przydaje się właśnie w takich sytuacjach, kiedy musimy uciekać małym czołgiem, scoutem i nie możemy za bardzo celować. Piękny wyskok. Jeszcze jeden. I przenoszę się na drugą stronę mapy. Tutaj, jak widzicie, po tej stronie mapy, gdzie jest górka, jest za dużo czołgów. Zajęły do tego górkę, więc tam nie będzie ze mnie dużego pożytku. Pewnie bym szybko zginął i nie przydałbym się na nic mojej drużynie. Rafen stoi sobie na środku, tam lawiruje między kamieniami, krzakami, spróbuje coś podświetlić. A ja tymczasem skorzystam, że z drugiej strony mamy przewagę. Jak widzicie, stoi tam ten chatek na B4, więc spróbuję go ominąć, jak najszybciej pojechać na bazę przeciwnika, zająć, zdrabić jakąś artę, generalnie spowodować jakieś większe zamieszanie. Można sobie szarżować na bazę. Jeżeli czołgi się już rozjadą, no to jest duża szansa, że uda nam się to zrobić, zwłaszcza jeśli wiemy, jak mniej więcej są rozstawione te czołgi, a dzięki temu, że Rafens jest na środku, no to wiem mniej więcej, jak sytuacja tam wygląda. Tutaj oczywiście po drodze trochę sobie strzelam, czemu nie, pociski są tanie jak barszcz, akurat nie załadowałem golda tutaj. I jedziemy, tu jest KW1E, zaraz spróbujemy go posłać do piachu.
No, stoi tyłem do mnie, ale celuje we mnie. Do tyłu, szybko, do przodu, przeładuj szybko, szybko, szybko. I tak jest. KW-1S już sobie gryzie glebę, a teraz jedziemy na bazę, wyspotować artylerię i zobaczyć, co tam się generalnie dzieje. T-52 właśnie sprawdza się w takich momentach, kiedy może sobie zaflankować i objechać kogoś od tyłu, no bo niestety penetracja chyba 112 mm nie pozwala mu walczyć z wieloma czołgami od przodu. Właściwie wszystkie czołgi wyższego tieru są dla nas nieprzebijalne od przodu, więc trzeba po prostu kombinować. Jest Hummel, to nie powinno stanowić żadnego problemu. Gdyby to była druga arta, czy bardziej otwarty teren, no to musiałbym uważać, czy ktoś mnie tutaj może trafić, ale ponieważ jest tylko jedna arta, no to nikt jej raczej tutaj nie pomoże i już zakończyła swój żywot. Jak panterka. O, i D-Max. Dicker Max będzie teraz moim następnym celem. On jest praktycznie nieopancerzony, więc jeżeli uda mi się tylko... Aj, tutaj nie ma tego obniżenia działa. Jeżeli uda mi się tylko go trafić, to powinien sobie, o tak właśnie, zakończyć żywot. Jak pantera. Uuu, stała, patrzyła się już na mnie. Trochę za długo tutaj stałem w miejscu. Miałem fart, że nie zdążyła do mnie strzelić, chociaż na strzał i tak by mnie nie zabiła. No i wracamy na górkę, tylko od drugiej strony. Zobaczymy, co tam się dzieje i spróbuję jeszcze jakieś fragi urwać. Właściwie to podobijać, bo jak na razie to jest to bardziej dobijanie fragów niż zdejmowanie całych czołgów samemu. Jest komet tyłem, bardzo dobrze, cieszy mnie to. Zobaczymy, lepiej, żebyś tutaj nie odwrócił do mnie, ale ja mu spróbuję zadać jak najwięcej obrażeń. O, lew, może lwa się uda dokończyć. Nie, źle trafiłem, w bok go trafiłem. Muszę celować w tył, w tył to jest jedyna szansa, żebym go przebił w tym momencie. Komet się zaczyna do mnie odwracać, więc mam naprawdę mało czasu, żeby zdjąć tego lwa. Lew do mnie też, oj, też strzela, nie trafił na szczęście, nie przycelował. I lew idzie sobie do piachu. Dobra, czas na wycofanie. Tutaj szybko schowam się za kamieniem i nie będę się specjalnie wystawiał, bo komet już na mnie patrzy. Jestem dla niego raczej na jeden strzał, więc wolałbym tutaj tego strzału nie dostać, a poczekam, może ktoś mi pomoże tutaj z tyłu. Oczywiście, jeżeli do mnie zacznie jechać, no to będę musiał jakoś z nim walczyć, spróbuję go po prostu ominąć i okrążyć, no ale jeżeli nie muszę tego robić, to póki co sobie tutaj poczekam. Jeżeli lubicie małe czołgi, to jeżeli jeszcze nie wiecie, to na nowy rok Wargaming znowu ma dla nas prezent. Dostaniemy nowy czołg drugiego tieru, amerykański tym razem. Poprzednio był to czołg rosyjski, czyli Tetrarch. Niestety go sprzedałem jak ostatni frajer, to była głupia decyzja, ale wtedy akurat rozpoczynałem grę i 150 tysięcy kasy to był dobry wynik, dobra suma, żeby go sprzedać dla mnie wtedy na początku.
Teraz bym tego nie zrobił, więc cieszę się, że będę miał jakiś, o, i komet dobity, tak właśnie, tak to się robi. I będę miał jakiś czołg drugiego tieru fajny do rozrywki, do pojeżdżenia sobie po mapkach na low tierach. W każdym razie może teraz uda się tego typa jeszcze zdjąć. Postaram się na niego jakoś wyjechać. Mam nadzieję, oj, do mnie celuje. A, niestety. No cóż, 6 fragów, nie udało się zabić szóstego fraga, dobić właściwie szóstego fraga, ale jest 5 fragów i to jest naprawdę niezły wynik. Dobra, tyle jeżeli chodzi o ADHD i szaleństwo na niskich tierach, a teraz przejdziemy sobie na następny czołg. I siedzimy sobie już na E50. Jest to bitwa, powiedzmy, gwiazdkowa. Na tym czołgu ostatnio jedynie co to gaszę gwiazdki, chyba że gram z kimś w Plutonie, kto akurat gra sobie dziewiątymi tierami, to ja sobie biorę przeważnie E50 lub E75, które sobie kupiłem ostatnio, w zależności od tego, czym akurat dana osoba gra. Jadę oczywiście do miasta. To jest typowo miejski czołg, według mnie nie sprawdza się za bardzo na pofałdowanym terenie, a taki teren właśnie jest tam na południowym brzegu przy moście. Dlatego jadę sobie tutaj do miasta. Mało FPS-ów na tej mapie jest strasznie. Nie wiem czemu tak, może coś w końcu z tym zrobią. Czytałem, że w tym patchu 8.2 w końcu mają coś poprawić z tymi FPS-ami, zwłaszcza na tej mapie. Zobaczymy, jak będzie. Tutaj może uda mi się oddać jakiś strzał. Są fajne dziury i czasem, jeżeli są wyspotowani przeciwnicy, to można sobie oddać strzał za darmo, a mówię wam, strzały za darmo to jest najlepsze, co może wam się przytrafić. Taki przeciwnik już przyjeżdża do was z HP, który ma o 300 mniej, powiedzmy, i jest go dużo łatwiej wykończyć. Macie przewagę jednego strzału zawsze nad nim, jeżeli trafi wam się jakiś strzał za 0, czy coś takiego. Właśnie ja załapałem taki strzał za 0, IS 8 do mnie strzelił, E50 odbiło, a ja trafiłem go za 0. Wszystko się wyrównało. Tutaj sobie stanę teraz za rogiem, jeszcze uderzę to E50. Ono się na szczęście schowało. No i troszkę jestem teraz w potrzasku. Poczekam, aż przyjedzie moja drużyna tutaj, bo jest tych czołgów dość dużo. Jest M26, który mógłbym zjeść na śniadanie, ale tam za nim czai się IS-8. Chętnie bym wyjechał i uderzył to M26, czyli Pershinga, ale boję się tego IS-8, że on mnie trafi i tutaj będzie nieciekawie, bo mam już tylko 60% HP, więc każde trafienie tutaj będzie powodowało dużo, duży ubytek HP i w konsekwencji mały margines błędu później. Poczekam, aż oni się po prostu trochę wychylą, może stracą cierpliwość, albo będą tutaj chcieli mnie jeszcze jakoś zaatakować. O, Pershing dostał. Dobra, wyjadę i go po prostu uderzę. Akurat IS-8 jest schowany, nie zdążył we mnie wycelować, więc załatwiłem sobie Pershinga za darmo. I jedzie IS-8 kolejny. Szybki strzał. Płaski pancerz. Tak jak widzicie, jak stał naprzeciwko mnie, to akurat ten skos był na wprost mnie, pod kątem 90 stopni, to należy celować. Jeżeli stoicie na wprost niego, no to najlepiej walić w okolicach tych lamp, które jest na czołgu. Teraz wycofuję się rakiem, jak widzicie, nie jadę prosto do tyłu, tylko skręcam w prawo, w lewo, żeby utrudnić mu zadanie. On nie bardzo chyba wie, gdzie strzelać. Już jest po nim, jeszcze jeden strzał, schowam się tutaj za budynki jeszcze na chwilę. No znowu mnie nie przebił, a ja go kończę w tym momencie i już jestem do przodu. Teraz E50, które wyjechało sobie troszkę za daleko. Chcemy tutaj uderzyć, ale nie trafia i wykańcza go nasza arta, świetnie. IS. Bardzo szybkie przeładowanie jest na tym E50 i zobaczcie, jaki malutki ma celownik w momencie, kiedy nawet ruszamy wieżą. Może nie jest to aż tak mały celownik, jak powiedzmy w Pattonie trzecim, ale jest naprawdę bardzo celne to działo i trzeba strzelać naprawdę na pałę, żeby nim nie penetrować wrogich czołgów. Szybko zmieniam sobie pozycję w tym momencie, bo tam już nic raczej się nie wydarzy. AMX tutaj szarżuje, ale szybko się wycofuje, bo zauważył, że raczej nie będzie miał dużych szans. Ja mam za sobą kilka czołgów do pomocy. Po lewej stronie, jak widzicie, stoją dwa wraki, więc tamtędy nie przejadę. Nie muszę się tak samo przejmować, że IS do mnie przejedzie Tiger, strzały za darmo praktycznie, bo on tutaj nic mi nie może zrobić, a ja mogę go sobie łupać ile wlezie. Jeszcze jeden strzał, tak jest. Udało się go jeszcze podpalić, więc tym lepiej dla mnie, no ale T29 go dobił. Trudno. I z trzeci. Nie przebiłem go. Chyba dostał ten pancerz, powiedzmy, jak to się nazywa? Pancerz. Oj, nie pamiętam. Tam, gdzie są dwa pancerze i jeżeli przebijemy pierwszy, no to przez drugi pocisk nie przechodzi. Przypomnijcie mi w komentarzach, jak to się nazywa, bo mi wyleciało mi w tym momencie z głowy. I trzeci w każdym bądź razie idzie w tym momencie do piachu. Zobaczcie, jaki wytrzymały jest E50, jeżeli tylko się skontujemy. Nim nigdy nie wolno jeździć na wprost. Jeżeli będziecie nim jeździć na wprost, no to będziecie zbierać obrażenia. To tak samo jak w KW4. Zawsze, jeżeli jedziecie do przeciwnika, to zygzakiem i staracie się go sprowokować do strzału, tak, żeby trafił was akurat w momencie, kiedy jesteście pod pewnym kątem do niego i wtedy macie dość duże szanse na to, że was nie spenetruje. Wykończyli mi niestety tego AMX-a, jeszcze T95, które całą grę spędziło w bazie, no to jest tragedia po prostu, jeżeli tak ważny czołg, tak ważny Tedek siedzi sobie w bazie i kampi, no to to jest tragedia dla tamtej drużyny, ale tym się nie przejmujemy, bo to jest ich drużyna, a my zaliczamy zwycięstwo i to w niezłym stylu zwycięstwo. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o E50, a teraz pokażę Wam jedną bitwę z CW, którą graliśmy niedawno.
Siedzimy sobie już na T110 i jest to bitwa z wojen klanów. Jest to bitwa jakiś czas temu rozegrana. Nie ma tutaj jakiejś specjalnej taktyki. Po prostu będzie to zwyczajny rush tym razem i więc nic tutaj nie zdradzę jakichś wyszukanych naszych taktyk klanowych. Po prostu chciałem wam pokazać, na czym polega koncentrowanie ognia i co potrafi takie koncentrowanie ognia zrobić. Oczywiście na randomach nie jesteśmy tego w stanie zrobić, chyba że gramy w trzyosobowym plutonie, no to można mieć pewną namiastkę tego, ale jeżeli gramy w CW czy nawet w kompaniach, to jest to podstawa, żeby koncentrować ogień na jednym wybranym czołgu przeciwnika, żeby go jak najszybciej eliminować. Oczywiście w CW obowiązuje mgła wojny, czyli nie widzimy, jakim składem dysponują przeciwnicy, tego musimy się sami dowiedzieć, czyli wyspotować takie czołgi i wtedy będziemy wiedzieli, czym dysponuje przeciwnik. W każdym razie tutaj ruszamy IS-ami 7 i T110E5 przez linię 8. Widzimy już czołgi przeciwnika. Na razie jest to jeden czołg, zaraz zobaczymy. Tak, jest ich tutaj zdecydowanie, zdecydowanie więcej. I to będzie taki szybki pojedynek. Zobaczycie, o co chodzi w koncentracji ognia. Warto to poćwiczyć w klanie. Ten IS się zdecydowanie zapędził, wyjechał sam i w tym momencie zaczynamy go łupać wszyscy naraz. Wszyscy w niego celujemy. Patrzcie, jak szybko schodzi mu HP. W tym momencie ma już 800 HP i go wykończamy. Jest jedna lufa mniej, która może do nas strzelać. Zajmujemy się następnym delikwentem, który stoi najbliżej nas akurat. 300 HP i wykończony. Następny czołg. Arta nam tam oczywiście pomaga, ale my sobie łupiemy te isy. Już mu zjechaliśmy połowę HP. Za chwilkę sobie pewnie też pójdzie do piachu. Prosto w dzióbek. 100 HP i do widzenia. Jest już 3-0. Mieli tutaj 7 czołgów, w tym momencie zostało im tylko 4, więc mają naprawdę minimalne szanse, żeby to jeszcze ugrać. Następny czołg poszedł. Ponieważ ja jestem trochę schowany i musiałbym wyjeżdżać do tych czołgów, do których oni strzelają, to strzelam sobie tutaj do pojedynczego celu. Akurat oni go nie widzą do końca, więc w tym momencie i tak ta bitwa już jest wygrana. Ta bitwa w tym sektorze mapy, powiedzmy, jest przez nas wygrana, bo 6-0 w tym momencie już jest i to właśnie daje koncentracja ognia, czyli eliminujecie jak najszybciej pojedyncze lufy przeciwnika tak, żeby nie mógł wam zadawać obrażeń, bo jeżeli zostawicie czołgi, które mają po 100-300 HP, takie ogryzki, no to one nadal mogą wam odpłacić się za trafienie za 400 czy za 500 HP i już nieraz widziałem, zresztą widzieliście w moich filmach, że czołgi, które mają po 100-200 HP, potrafią jeszcze zabić kilku przeciwników przy dobrej grze i odrobinie szczęścia oczywiście. Ruszamy sobie w tym momencie na bazę przeciwnika, tutaj już nic nas nie będzie powstrzymywało.
Oczywiście złota amunicja załadowana, jak zwykle na wojnę klanów. Teraz wszyscy jeżdżą na złotej amunicji, nawet na randoma, tak jak mówiłem wam ostatnio, jak przeglądałem wasze powtórki, to zwróciłem uwagę, że praktycznie wszyscy też wozicie po kilka naboi złotych, w razie jakby co. S100. No i tutaj skiepściłem ten strzał, zdecydowanie za szybko strzeliłem, bo nie chciałem od niego oberwać przede wszystkim, a on też nie trafił. No, dostałem od T110E3, czyli od TDK, który jest schowany gdzieś tam po prawej stronie przy przesmyku. Szybko się tutaj schowam, jeszcze wyłapałem od S100 strzał. Już niedużo HP mi zostało, no ale niestety czołgi tutaj jadą na początku, są narażone na takie obrażenia. S100 idzie do piachu. Oczywiście nadal staramy się koncentrować ostrzał. Teraz Maus. No niestety z nim może być większy problem, jeżeli się dobrze ustawi, a właśnie się dobrze ustawia, to jest to ustawienie, które powoduje, że Maus staje się nieprzebijalny. Naprawdę z tej odległości trzeba mieć sporo szczęścia, żeby go przebić. Pod tym kątem, jakim ja stoję, no będę próbował, ale tutaj nawet złota amunicja, jak widzicie, nie pomoże. Jeżeli będę tak do niego strzelał, po prostu trzeba wyjechać i bić go pod kątem 90 stopni, wtedy wszystko elegancko wchodzi. Mausy są dobre do obstawiania wąskich punktów, ale zawsze muszą mieć kogoś do pomocy, bo jeżeli zostanie sam, no to wtedy sam nic nie zdziała. Jest to T110E3, które do mnie strzelało. Muszę się tutaj szybko wycofać, bo nie chcę od niego zabrać jakiegoś głupiego strzału, zwłaszcza że on bije naprawdę mocno. Też mnie tam trafił z lewej strony. Bitwa jest już praktycznie wygrana, widzicie, jest 12 do 3. Kluczowa była ta potyczka na linii 8 przy wodzie i na tym właśnie polega koncentracja strzałów. Chowam się jeszcze tutaj za moim kolegą z klanu, żeby nie oberwał jakiegoś głupiego strzału. Chciałbym przeżyć tą bitwę. Na tym polega właśnie koncentracja strzałów. Jeżeli tego nie potraficie robić, a uczestniczycie w wojnach klanów, to nie macie dużych szans na zwycięstwo, bo po prostu to daje ogromną przewagę, jeżeli jedziecie w grupie i niszczycie w ułamku sekundy pojedyncze czołgi przeciwnika, no to tym samym w bardzo szybkim tempie osłabiacie jego potencjał do zadawania wam obrażeń. Dobra, to tyle w tym odcinku. Następny odcinek pewnie będzie poświęcony już nowemu testowi 8.2. Pewnie przejadę się jakimiś Chińczykami i do tego przetestuję jakieś premium tanki. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia. Pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach, komentarzach. Odezwijcie się w grze, jeżeli macie jakieś pytania, zawsze z wami porozmawiam. A tymczasem widzimy się w następnym odcinku, który nie wiem kiedy będzie, jak będzie, to będzie po prostu. Trzymajcie się, powodzenia, cześć.